Spółka MZO w przetargu na wywóz i zagospodarowanie odpadów z terenu miasta i gminy Mikstat wygrała ten przetarg, oferując naprawdę bardzo korzystne warunki cenowe. Spółka zresztą poznała też ten rejon, rejon dość rozproszony, górzysty, gdzie sprzętem swoim musieli dotrzeć do mieszkańców. I ta współpraca była oceniana jako pozytywna. Tutaj jakość jest bardzo ważna. Cena wiadomo, bo nikt nie chce płacić, przepłacać. Natomiast jakość jest też bardzo ważna, a ponieważ skarg mieszkańców na jakość tych wywozów nie ma, więc dlatego tą współpracę sobie cenimy.